Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z filmem o wewnętrznym krytyku. Na pewno słyszeliście to określenie. Chciałabym się przyjrzeć temu zjawisku, ponieważ instancja wewnętrzny krytyk może być w różnych konfiguracjach. Może być to niewielka część naszego aspektu, naszej osobowości, a może być to wielki inkwizytor i terrorysta. Ta rozpiętość jest dosyć spora, a kluczem do tego jest to, w jaki sposób umiemy spacyfikować, na ile on jest groźny i na ile umiemy spacyfikować tą instancję, która w rezultacie jest odpowiedzialna za to, czy realizujesz siebie, czy osiągasz sukcesy, czy po prostu żyjesz w zgodzie ze sobą. Wewnętrzny krytyk ma wiele twarzy. Tak jak powiedziałam, jest to instancja, która niejako w swoim głosie, w swoich zamierzeniach blokuje wszystko to, co byśmy chcieli popchnąć do przodu. I dzisiaj w pierwszej części chciałabym się przyjrzeć temu, w jaki sposób rozpoznać, ile siły ma nasz wewnętrzny krytyk, na ile zdominował nasze myślenie, naszą osobowość i na ile nam uniemożliwia realizację wszelkich naszych życiowych zamierzeń. Żeby go rozpoznać, trzeba włączyć taką instancję, o której już mówiłam wielokrotnie w wielu filmikach, takiego zewnętrznego obserwatora, ponieważ ten aspekt będzie nam pomagał w rozpoznaniu, uchwyceniu takich niuansów podstępnego działania wewnętrznego krytyka. To nie jest też do końca tak, że krytyk wewnętrzny operuje takim jawnym głosem, bo często jest tak, że my, komentując własne zachowania, jak i komentując zachowania innych, używamy pewnego języka i to jest też obraz tego krytyka, ale często jest tak, że krytyk wewnętrzny posługuje się bardziej uczuciami, emocjami na skutek pewnych naszych zachowań. O tym powiem ciut później. A więc jak rozpoznać krytyka wewnętrznego? Przede wszystkim pierwsza rzecz to zwróćcie uwagę na swoją narrację tego dialogu wewnętrznego i tego, w jaki sposób na zewnątrz mówicie o sobie i uwaga, o innych ludziach. Ponieważ nadmierny krytycyzm, ocenianie innych przekłada się też na ocenianie siebie.
Jaki jest ten dialog wewnętrzny? Jakich słów używasz, kiedy określasz siebie, opisując siebie lub komentując swoje zachowania? Bo może się zdarzyć, że operujesz takimi określeniami, jakimi cię karmiono w przeszłości. Pamiętajmy, że krytyk, ta instancja krytyka wewnętrznego, ona narodziła się w przeszłości na bazie naszych doświadczeń, naszego wychowania, na bazie tych wszystkich słów, ocen, jakimi karmili nas inni, nasi rodzice, wychowawcy i w trakcie naszych doświadczeń inne osoby. Więc jest to taki zlepek pewnych przekonań na swój temat. Więc pierwsza rzecz, zwróć uwagę na to, w jaki sposób o sobie mówisz, myślisz, jakiego języka używasz, jakich sformułowań i w jaki sposób mówisz o innych ludziach. Bo często jest to równoznaczne, czyli ten nadmierny krytycyzm, ocena innych przekłada się też na nadmierny krytycyzm w stosunku do siebie. To jest bardzo ważna rzecz. Może się zdarzyć, że w słowach tych rozpoznasz też słowa swoich rodzicieli. Tak? To mogą być nawet konkretne słowa, kiedy mówisz o sobie w sposób obraźliwy, wulgarny, wyzywasz siebie w myślach. To jest bardzo ważne, więc rozpoznaj to i zapisz sobie, zapamiętaj, kiedy robisz sobie krzywdę, używając języka. Szczególnie dzieje się to wtedy, kiedy nam się coś nie uda, albo nie osiągnęliśmy czego, co zamierzamy, albo gdy popełniamy błędy. Wtedy mamy najczęściej, włącza nam się taka inkwizytor i mówi bardzo takim językiem opresyjnym. Kolejną twarzą wewnętrznego krytyka jest perfekcjonizm. Ja już kiedyś nagrałam filmik, właściwie czy napisałam post też na temat, że perfekcjonizm jest wewnętrzną formą samoagresji. Perfekcjonizm zakłada wysoką poprzeczkę wobec siebie oraz wysokie wymagania, więc nazwijmy to, że jest to jedna z twarzy wewnętrznego krytyka. Jeśli masz takową cechę wysokiego perfekcjonizmu, to najpewniej ten krytyk wewnętrzny jest bardzo mocny i bardzo silny. Tak samo prokrastynacja, czyli zaniechanie działania lub też wstrzymywanie się od niego, również może być jedną z twarzy wewnętrznego krytyka, ponieważ on ci też nie pozwala na to, byś mógł sprzedać swoje, że tak powiem, pomysły światu, przedstawić siebie, czy też być promotorem swoich talentów, ponieważ już zaczynasz się krytykować i uznajesz to, co stworzyłeś, za rzecz, która nie jest godna uwagi. I tu się włącza właśnie ów krytyk. Czyli mamy narrację, mamy perfekcjonizm, mamy prokrastynację, stosunek do swoich błędów, do tego, że nam się coś nie udało lub znów coś zrobiliśmy.
I ta narracja negatywna powoduje, że my nie wychodzimy z tego błędnego koła, bo zostaliśmy tak nauczeni. Czyli my się łajamy za to, że coś nam się nie udało i robimy w to bardzo przykry sposób. Wspomniałam też o tym, że krytyk wewnętrzny to nie zawsze jest taki aktywny głos, który słyszymy, że tak powiem, w naszej głowie, w jaki sposób się do siebie zwracamy. To on się często manifestuje poprzez nasze odczucia. Niezadowolenie z siebie. Bardzo często krytyk wewnętrzny, aspekt wewnętrzny używa poczucia winy, co jest oczywiste. Czyli jeżeli my coś źle zrobimy, to ta dynamika wewnętrznego krytyka to operowanie karą, tak? Czyli my sobie robimy, powiedzmy sobie, karamy siebie w jakiś tam sposób, ponieważ czegoś nam się nie udało dokonać. To jest niezadowolenie z siebie, to jest poczucie winy, jakiejś frustracji, niemocy. Często jest tak, że porównując się do innych, już czujesz się gorzej, ponieważ to jest ta masa myślowa krytyka wewnętrznego, który wcale, tak jak wspomniałam, nie musi być konkretnymi słowami, powoduje, że spada nam energia i dewaluujemy swoją wartość. Zwróćcie na to uwagę, kiedy w niektórych sytuacjach, na przykład nieświadomie się porównujesz, czy zaczynasz w jakiś sposób swoje życie analizować, pojawia się właśnie nieuświadomione poczucie winy, właściwie uświadomione już później, prawda? Niezadowolenie, frustracja, to wtedy jest to również dla ciebie sygnał, że działa krytyk wewnętrzny. Krytyk wewnętrzny tak naprawdę, jego funkcją jest, powiedzmy, ochrona siebie, ponieważ on nie chce, tak? Jeżeli byśmy tak przyjrzeli się temu, jakbyśmy tylko wyciągnęli z naszej głowy, to on nie chce, żeby nam się stała krzywda, w tym sensie, żebyśmy się nie ośmieszyli. Czyli ma funkcję z intencji jakby dobre, ale w tej przestrzeni, kiedy on się rozrasta w naszej głowie, co ważne, kiedy my go karmimy, ponieważ my powielamy pewne zachowania, powielamy dlatego, że nie mamy kontroli nad naszym wewnętrznym głosem, tymi emocjami, czyli nie uchwycimy tego w porę i nie zaczniemy tego świadomie przeciwstawiać się temu. Ale o tym kiedy indziej. Tak więc tu jest też ważne, żeby rozpoznać skalę tejże instancji. Bo pamiętajmy, że krytyk wewnętrzny, on może w takiej małej skali być motywujący, ale w potężnej skali, tak, będzie terrorystą, będzie niszczył nas i wprowadzał takie mechanizmy autodestrukcyjne, ponieważ ten tok myślenia, on nie będzie prowadził do szczęśliwego finału, tylko raczej do całkowitej naszej degrengolady.
Więc, czy też autoagresji, bo silnie rozwinięty krytyk to jest autodestrukcja. To są wszystkie mechanizmy, dynamika zachowań autodestrukcyjnych działające wbrew sobie. Więc zastanów się i zaobserwuj, włącz ten aspekt wewnętrznego obserwatora, który warto w sobie wykształcić. Kiedy to chwytasz swoje myśli w momencie, gdy zaczynasz się łajać, tak? Czyli zaobserwuj swoje myśli, swoją narrację, dialog wewnętrzny, to w jaki sposób mówisz o sobie, o innych ludziach myślisz. Wyłapuj wszystkie te emocje, które czasem pojawiają się jako taka dojmująca fala, bo wtedy to działa. Czyli poprzez emocje, poprzez odczucia poznacie również działanie destrukcyjne krytyka wewnętrznego. I zobaczcie, na ile to powielacie, bo my przez to, że my to karmimy, my to po prostu karmimy cały czas. Tak więc to jest, dzisiaj chciałabym na tym zakończyć, ponieważ w kolejnej części zajmiemy się, jak go pacyfikować. Zajmiemy się trochę więcej tym tematem, w jaki sposób przeciwstawiać się tejże instancji, w jaki sposób go pacyfikować oraz osłabiać i wprowadzać w ramach równowagi tenże aspekt, który będzie nas wspierał. Kochani, zachęcam do refleksji, do autoanalizy tego tematu, bo jest to bardzo ważne. I to jest jedyna najczęściej przyczyna tego, że nasze życie wygląda tak, jak wygląda. Kochani, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania i do usłyszenia, do zobaczenia do następnego razu.